Witajcie. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na drugi bieg Olimpii, który w tym roku będzie szczególnym wydarzeniem, ponieważ będziemy pomagać Blance. Niech to będzie bieg po zdrowie, bieg po zdrowie Blanki, po nasze zdrowie, bo jak wiadomo, aktywność fizyczna to zdrowie. Chcemy w ten sposób propagować u dzieci, młodzieży i dorosłych zdrowy styl życia poprzez biegi, ale nie tylko będzie, będą biegi, będzie dużo różnych atrakcji, z których będzie można skorzystać w niedzielne popołudnie. Myślę, że będzie to miło spędzony czas. Ja również tam będę. Będę prowadził dla Was relacje. Będzie można zrobić sobie zdjęcie. Więcej informacji oraz zapisy znajdziecie oczywiście na facebookowym fanpage'u L K S Olimpia Strzyżewko. Ja również zapraszam Was na, do śledzenia mojego facebookowego fanpage'a oraz na Instagrama mojego. Linki wszystkich, wszystkie linki znajdziecie oczywiście pod filmem i do zobaczenia w Parku Solana dwudziestego siódmego czerwca, niedziela, godzina czternasta trzydzieści. Cześć!